Tytuł jest metaforyczny, bo te kadry, które wówczas były kadrami polskiej kinematografii, drżały przed władzą, na przykład przed różnymi represjami, które mogły ich spotkać. No może represje za duże słowo, ale nieprzyjemności, szykany i tak dalej, to było na porządku dziennym. Aczkolwiek może to nadawało takiego pieprzu tej pracy, prawda, że trzeba się było z kimś liczyć.
Zanim jeszcze rozwinę ten wątek, chciałem bardzo podziękować za zaproszenie na festiwal, za gościnę. Jestem w Szczecinie po raz pierwszy od kilkunastu lat, gdy...
Myślałem, że w życiu.
Nie, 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 po raz pierwszy od kilkunastu lat. Drugi raz w życiu, ten pierwszy był mocno pamiętny. Byłem tutaj jako licealista na obozie nauki języka rosyjskiego, z którego to relegowano mnie za spożywanie alkoholu, co wydaje się jakimś totalnym oksymoronem. Ja nawet nie lubiłem alkoholu wtedy, ale myślałem, że jak się uczy rosyjskiego, to tak trzeba. Natomiast samo miasto już wtedy wydało mi się piękne i dzisiaj to jeszcze raz zweryfikuję na pewno pozytywnie.
Ale rozumiem, że żadnej powtórki pan nie przewiduje.
Kto wie, kto wie.
No przynajmniej na razie nic na to nie wskazuje. A co pan zrobi po spotkaniu, to już jest zupełnie inna kwestia. Więc właśnie tytułem wyjaśnienia, nie wszyscy Państwo tę książkę widzieli, to są rozmowy z najwybitniejszymi w zasadzie reżyserami z okresu, właściwie trudno powiedzieć PRL-u, bo to dotyczy bardziej tego późnego PRL-u, prawda? Dlatego, że to jest pewien taki stały mój ból, jak mówi się PRL, to właściwie nic nie znaczy. PRL w okresie socrealizmu to był zupełnie inny kraj niż już na przykład lata 80., prawda? I to tylko zaciemnia całe podejście. Tak głęboko pan nie sięga aż do socrealizmu.
To znaczy, czy zaciemnia? Można o tym dyskutować, bo moim zdaniem pokazuje też pewną ciągłość. Ja celowo rozmawiam ze swoimi najstarszymi rozmówcami o ich dzieciństwie jeszcze sprzed II wojny światowej, o losach ich przodków. Celowo też wybiegam do lat 90., gdy rozmawiamy o następstwach PRL-u, żeby pokazać, że to nie była jakaś samotna wyspa, okres w historii Polski, który z niczego nie wynika i nie ma żadnych następstw, tylko że to wszystko jest ze sobą powiązane. Zresztą taka była jedna z moich motywacji najważniejszych do napisania tej książki. Ja jestem rówieśnikiem przemian ustrojowych w Polsce. Ktoś mógłby zapytać, skąd w ogóle zainteresowanie okresem, którego nie mam prawa pamiętać. A ja wtedy zawsze odpowiadam, że stąd, że kiedy myślę o dzisiejszej polskiej rzeczywistości, o rzeczach, które mnie w niej najbardziej irytują, czyli na przykład jakiemuś brakowi życzliwości między ludźmi, jakiejś nieuśmiechalności.
To pana najbardziej irytuje, naprawdę? <laughs>
Oczywiście. I podejrzewam, że to wszystko
To jesteś szczęśliwy człowiek.
zamknięcie na siebie nawzajem i myślę, że to w dużej mierze może wynikać z tego, że przez kilkadziesiąt lat żyło się w takim ponurym, szarym ustroju i że my będziemy jeszcze go mieli w genach, w jakimś narodowym DNA przez długie lata. I między innymi dlatego to mnie zaciekawiło i chciałem się temu przyjrzeć, chociaż oczywiście byłbym hipokrytą, czy byłbym niepoważny, gdybym chciał uprawiać tutaj martyrologię, nie znając tego czasu, też byłoby to niezgodne z moim temperamentem, dlatego jest w tej książce dużo humoru, mam nadzieję, dużo lekkości, dużo anegdoty, ale zawsze liczyłem na to, że te anegdoty skryją drugie dno i będą pretekstem do jakiejś refleksji szerzej zakrojonej.
Fenomenem jest to, że te filmy do dzisiaj żyją, prawda? To znaczy odeszła w przeszłość cała rzeczywistość, którą one portretują, a w dalszym ciągu są oglądane, chociaż no, ten Bareja już przysłowiowy wręcz, prawda? Czy taki już symboliczny Bareja, do którego się wraca i jak ja już widzę niestety, że kolejny raz będą pokazywać misia w jakiejś stacji telewizyjnej, to już mam odruch, <laughs> już nie chcę tego, prawda?
To niech pan obejrzy Dzięcioła Jerzego Gruzy w zamian na przykład, bo też mam nadzieję, że jedną z korzyści dla potencjalnego czytelnika tej książki, tak jak korzyścią dla mnie przy jej pisaniu, było odkrywanie zapomnianych filmów albo nigdy niedocenionych, gdzieś takich, które niesłusznie nie zyskały takiej sławy.
Ale to pan niestety zapomina, z kim pan rozmawia.
Można by stworzyć nowy kanon polskiego kina.
Znaczy ja Dzięcioła widziałem, kiedy była premiera tego <laughs> filmu.
Ja wiem o tym, ale niech pan obejrzy go jeszcze raz zamiast Bareja.
No faktem jest, że akurat Dzięcioła się nie przypomina, to jest prawda. Są takie bardziej ulubione.
No właśnie.
Zresztą na przykład fenomen Barei jest w ogóle taki, że przecież jak zaczęto go, jak on był aktualny, że tak powiem, bieżący i nowy, to bardzo wielu ludzi zgłaszało do niego ogromne zastrzeżenia, że to w zasadzie jest, no zresztą to dzisiaj to się jakoś potwierdza, prawda? Te filmy nie mają kompozycji, one są...
Janusz Zaorski do dzisiaj go nienawidzi. Przy każdej okazji, nawet kiedy rozmowa dotyczy czego innego, to mówi, a Bareja to był przeceniony.
Właśnie nie był, on jest przeceniony, to jest cała sprawa, że jak się bardziej ceni dzisiaj niż kiedyś. Kiedyś był przecież taki termin Barei, który zresztą Kucu ukuł, więc to też trochę wszystko skrywa jakieś wzajemne ich <laughs> relacje pomiędzy reżyserami.
Tak.
I że właśnie Bareja to jest taki prymitywny humor, tak? Że taki jest strasznie, znaczy, bo to było takie prześmiewcze, głównie to było takie jakby przedrzeźnianie rzeczywistości. To nie była to komedia w takim sensie, jak się ją rozumie klasycznie, tylko to było takie jakby robienie min z tej rzeczywistości, którą znaliśmy. Ludzie, którzy stali wtedy w tych kolejkach wielogodzinnych, ich nie śmieszyło oglądanie tych kolejek, nawet najbardziej absurdalnych, prawda? Bo one same w sobie były absurdalne.
Mogę to powiedzieć jako osoba, która też swoje wystała. Nie byłem taką osobą niestety. Teraz żałuję, jak czytam o Szymborskiej, że ona nigdy nie stała w żadnej kolejce i kupowała tylko w najgorsze rzeczy, <laughs> których nikt nie chciał kupować i karmiła tym Kornela Filipowicza, <laughs> który zresztą niestety szybko się...
Może przez tę dietę właśnie. <laughs> Zaorski mówi, że jak kostiumografowie sobie popili, to mieszali epoki na przykład, że takie rzeczy, do takich absurdów dochodziło. Więc rzeczywiście, rzeczywiście nie było łatwo. Mówi też, że nie przyznawano nagród, że jednak starszyzna, która obdzielała gremia jurorskie, bardzo tego pilnowała, tej wyrwy pokoleniowej, że dla młodych były tylko nagrody za debiut przeznaczone. I dzisiaj to też chyba wygląda już inaczej. Jak popatrzymy na to, jakie filmy się nagradza, jakie filmy zyskują rozgłos, to często ta bariera wieku już na szczęście nie ma znaczenia.
Myślę, że dzisiaj zbyt hojnie się te nagrody rozdziela, dlatego że za wcześnie trochę, tak w moim przekonaniu, trochę tak jest. Ale to, co pan mówi,
Ale jakiś przykład? Jaki film został doceniony niesłusznie?
no właściwie to, co w Gdyni się nagradza, <laughs> to właściwie w większości one są takie trochę na wyrost. To nie ma.
Na przykład, no nie, ale będę drążył.
Ale no właściwie komplet nagrodzonych filmów.
Ale co, Ostatnia rodzina Matuszyńskiego na wyrost, Boże Ciało Komasy na wyrost.
Naturalnie, naturalnie, że Ostatnia rodzina absolutnie na wyrost. To jakby, jaki ma pan następny krok tego Matuszyńskiego?
No kręci teraz film o Przemyku.
No, każdy kręci, <laughs> no, każdy coś kręci. Chodzi o to, że to są, taka nagroda powinna być jak uderzenie, tak? I za tym powinien być jakiś impet taki iść. To akurat to jest rozmowa nie przy tej książce, ale tak ciekawe.
No właśnie. Nie zrobi się dobrego filmu w rok. No, pracuje cierpliwie, będzie film za 2 lata, też będzie dobry, możemy się o to założyć.
Zainteresowało mnie to, co pan mówi o tym, że był taki brak profesjonalizmu, bo właściwie cały PRL się składa właśnie z braku profesjonalizmu i to była jego siła. To było nieoczekiwane, to było właśnie bardzo ciekawe dla mnie zawsze, jak o tym myślę. Dzisiaj to wszystko jest strasznie sprofesjonalizowane. Tak jak ja czytam, że jest tam montażysta i tam od razu jest jakieś określenie tego montażysty, prawda? Tak jak się przy, nie wiem, w ogóle nie wiem, co to znaczy, ale jak na przykład jest... Widzę to jak podobnie, jak jest jakiś zakonnik i tam jest zawsze jest nazwisko tego zakonnika, a jakiś jest budubu, to znaczy, że to jest rodzaj tego <laughs> zakonnika w tym skrócie. I tak samo jest na przykład przy operatorach, prawda? Taki i taki i nagle jest jakiś skrót, który oznacza jego kategorię, jego nie wiem co właściwie. Może tak zapytam, wracając do tej książki, z kim był pan najbardziej zdziwiony z tych swoich rozmówców? Kogo się pan nie spodziewał zupełnie?
Gdybym nie znał trochę wcześniej Krzysztofa Zanussiego, to on na pewno by mnie zaskoczył, bo Łukasz Maciejewski, który znany krytyk, też autor wielu zbiorów wywiadów z artystami, którego poprosiłem o napisanie rekomendacji okładkowej, powiedział, że jego ulubiona rozmowa to jest właśnie wywiad z Zanussim i że on może być takim największym wizerunkowym wygranym tej książki, a to z tej prostej przyczyny, że mało kto go podejrzewa o posiadanie poczucia humoru, a zwłaszcza o posiadanie poczucia humoru na własny temat. A pan Krzysztof jest pod tym względem niesamowity. Jego zmysł autoironii naprawdę daje o sobie znać na każdej stronie naszego wywiadu.
Jeśli można tylko tak tytułem dygresji, bo rozumiem, że wrócimy do tego wątku, ale to jest niestety w moim przekonaniu dosyć poważna wada polskich reżyserów generalnie, że oni lepiej opowiadają niż robią filmy. Naprawdę. <laughs> I to dotyczy zarówno Zanussiego, jak i Kutza również. To znaczy można ich słuchać godzinami. Pamiętam, miałem taki przypadek z Zanussim akurat, dosyć no, głupio mi było, ponieważ kiedyś w drzwiach pociągu zetknąłem się z Krzysztofem Zanussim na dworcu centralnym w Warszawie. On stał w drzwiach, a ja właśnie usiłowałem wejść do pociągu no i już nawet nie można było nie powiedzieć jakichś paru słów, bo on tak stał, jakby nie chciał mnie tam wpuścić. I mówię do niego, bardzo mi miło czy coś, bo nie znaliśmy się wcześniej, mówię, lubię pana czytać, powiedziałem. <laughs> On wtedy pisywał felietony do Polityki, ale w tym momencie, jak to powiedziałem, to było całkowicie szczere i spontaniczne.
Pocałunek śmierci taki trochę, no.
Uświadomiłem sobie, że dla reżysera to nie jest <laughs> komplement, prawda? Ale podobnie z Kutzem niestety jest, znaczy było. Niestety było. Kutza można było słuchać godzinami, był fantastycznym gawędziarzem, natomiast no, co to dużo mówić, z filmami dużo słabiej. No co tu...
No, zależy z którymi też, bez przesady. Natomiast Zanussi... Jest historia, która łączy tych dwóch reżyserów, których pan wspomniał, czyli Zanussiego i Kutza, właśnie w kontekście, o którym mówiłem, bo Zanussi wypowiada takie zdanie a propos właśnie podejścia do samego siebie, do własnego wizerunku. Mówi tak, że Kazimierz Kutz napisał w jednym z felietonów Zanussi ten koń paradny polskiej kinematografii. I Zanussi mówi, no jak się miałem na niego obrazić, jeśli po części to jest prawda.
Ale już teraz go wypędzono Zanussiego z wybiegu <laughs> dla tych koni, tak? Już mu zabrano to.
To bardzo przykra sprawa była skądinąd.
No więc właśnie. Chociaż z drugiej strony, no też z jednej strony przykra, a z drugiej, nie wiem, czy pan też tak odebrał to, on jakby występował na przykład w Gdyni w tym roku, kiedy skarżył się na to, że mu zabrano ten jego zespół, tak jakby ten zespół miał mieć całe życie, jakby on był właścicielem tego zespołu, prawda? Jakby on tam miał prawo być całe życie i nie wiadomo jak długo jeszcze, a ktoś mu to zabiera. No jednak...
Ale wszyscy wiemy, że chodziło o politykę. Nie będziemy chyba o tym tutaj rozmawiać, to nie czas ani miejsce.
No dlaczego? Myślę, że to bardzo ciekawe. <laughs> Przy czym, no ja wiem, tu akurat chyba po stronie dobrej zmiany to jest taki dowód strasznego zawodu, bo oni przecież jeśli mieli jak kogokolwiek postawić w polskim kinie, no to właśnie na Zanussiego, który był zresztą zawsze uważany za reżysera takiego duchowego, właśnie związanego jakoś tam z kontynuistycznym.
No ale jest też inteligentny i to jest ich nieszczęście,
No więc to oczywiście
który ich przejrzał. <laughs>
to przeważyło rzeczywiście i teraz go już przestali <laughs> lubić istotnie.
Lubić to
Chociaż ostatnio widziałem ten jego, nie wiem, czy to jest najnowszy film o tym, o diable takim, Eter, i to było straszne po prostu.
eter, tak. No było. Nie będę mówił, że nie było, jeśli było. Zresztą to w ogóle jest niestety pewna bolączka tych wielu filmowców, którzy odnosili sukcesy w okresie PRL-u, że po 1989 roku, tak jak większość społeczeństwa tak naprawdę, czy większość, czy spora część społeczeństwa nie potrafili długo odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Te przemiany, które ogarnęły wszystkie niemal aspekty rzeczywistości, również w świecie filmowym się zaznaczyły i wielu twórców zboczyło z kursu. Nie potrafiło już później nawiązać do wcześniejszych sukcesów, nie potrafiło się przyglądać nowej rzeczywistości z tak dużą przenikliwością jak wcześniej, no ale są tutaj też chlubne wyjątki w postaci Agnieszki Holland chociażby, która do dziś doskonale sobie radzi, dostała niedawno nagrodę na festiwalu w Berlinie. Zresztą to też fantastyczna rozmówczyni, jedno z moich ulubionych spotkań i też przykład reżyserki, która robi bardzo poważne filmy, ale potrafi o nich opowiadać w lekki, niesamowicie zabawny sposób.
Prawda, że wybitni reżyserzy po czasie robią dużo gorsze filmy. Gruza jest przykładem na to, prawda? Mówiliśmy również o Juliuszu Machulskim, który akurat tu nie występuje, ale też jest film.
Juliusz Machulski mnie nie lubi, proszę Państwa, za jakąś recenzję sprzed 10 lat, więc nawet mu nie składałem propozycji.
No ale może to byłoby ciekawe, gdyby właśnie byśmy się tak porozmawiali.
To dość pamiętliwe środowisko.
Tym bardziej, że mógłby panu wtedy wygarnąć, dlaczego już nie umie robić takich filmów, jak kiedyś potrafił, prawda? To jest coś niesamowitego. On miał przecież wspaniały, to był naprawdę rewelacyjny, światowy poziom kina, kiedy on w latach 80. robił czy Sex Misję, czy szczególnie King Size'a, cały jakby...
Bank jeszcze wcześniej też.
Natomiast w tej chwili co film, to niestety jest coraz gorzej, nie? To nie będziemy polemizować, <laughs> także... Nie wiem, może Państwo mają inne trochę, nie chcemy narzucać tutaj różnych opinii.
A może Państwo mają pytania też jakieś, to chętnie wysłucham. O, już.
Ale czy usłyszymy?
Chciałam zapytać, czy widzi Pan w obecnym czasie teraz wśród twórców filmowych jakichś następców takich, którzy, nie wiem, może Pan myśli o kontynuacji książki jakiejś, takie ze cztery nazwiska, proszę, jeśli można.
<laughs> Cztery nazwiska.
Może trzy.
Dobrze. Powiem jedną rzecz też od razu. Proporcja rozmówców, jeśli chodzi o płeć w tej książce, to jest 10 do 3 na korzyść facetów. To przytłaczająca większość. Ona nie wynika absolutnie z tego, że jestem mizoginem, bo jest wręcz przeciwnie, tylko takie były realia PRL-owskie, że kobietom było dużo trudniej stanąć za kamerą, przebić się w tym środowisku i każda z moich trzech rozmówczyń, czyli Agnieszka Holland, Magdalena Łazarkiewicz i Maria Zmarz-Koczanowicz, o tym wspomina.
Była Wanda Jakubowska, która była najważniejsza w pewnym momencie.
No ale to wyjątek potwierdzający reguły. Dzisiaj te proporcje wyglądałyby zupełnie inaczej, już na szczęście. I na przykład Jagoda Szelc jest taką reżyserką, której warto się przyglądać moim zdaniem. Ona zrobiła taki film Wieża, Jasny Dzień, bardzo autorski, bardzo oryginalny, właściwie łamiący konwencję, bo to się zaczyna jak dramat obyczajowy, a kończy jak horror. Jest zupełnie nieprzewidywalne, bardzo unikatowa wrażliwość. Kto oprócz niej? Na przykład Jan Komasa. Teraz możemy oglądać Boże Ciało, jeden z lepszych polskich filmów ostatnich lat, moim zdaniem. Taki film też zaskakujący, bo on robił wcześniej filmy raczej dla szerokiej publiczności, bardzo skupiony na formie, niekoniecznie jakoś psychologicznie mocno przekonujące. Teraz to się zmieniło. To jest film, który w każdym calu właściwie jest udany i świetnie metaforyzuje takie podzielone polskie społeczeństwo, będące w jakimś konflikcie wewnętrznym cały czas. To są dwa nazwiska. Kto jako trzeci? Chociażby Piotr Domalewski. On wygrał festiwal w Gdyni 2 lata temu z filmem Cicha Noc. I też pokazuje coś oryginalnego, bo można było odnieść wrażenie przez ostatnich kilka lat, że polscy twórcy wstydzą się prowincji, wstydzą się takiej małomiasteczkowości, że raczej opisują ten wielki świat, a Domalewski, który sam pochodzi z prowincjonalnego miasteczka, opowiedział o rzeczywistości, którą dobrze zna, opowiedział o polskiej rodzinie, o tym, co w niej nie funkcjonuje, co można odmalować z sarkazmem, ale jednocześnie pokazał siłę tych więzi, więc też taki film bardzo nieoczywisty i złożony. No to tak, ja oczywiście mógłbym jeszcze tych nazwisk podać dużo, dużo więcej, ale te trzy mi przyszły do głowy w pierwszej kolejności.